Dzień dobry, nazywam się Mateusz Mroczka, jestem Product Expertem w krakowskim salonie Sobiesław Zasada Automotive. Sprawdźmy, na ile sposobów możemy otworzyć klapę bagażnika w samochodach marki Mercedes-Benz. Tradycyjnie za pomocą przycisku na klapie, przy użyciu kluczyka, bezdotykowo dzięki rozszerzeniu funkcji Keyless Go oraz w wybranych modelach z funkcją elektrycznej klapy bagażnika dzięki przyciskowi na drzwiach kierowcy.